Tutaj widać, że płytka dość mocno zaśniedziała od lampy lewej, ale może się okaże, że kwestia tylko przelotki w innych lampach, które do mnie trafiły. Sprawdzenie, co z czym można zewrzeć, żeby przetransferować napięcie z jednej strony płytki na drugą w przypadku korozji przelotek. I tak teraz mamy plusa, czyli w te trzy miejsca, plus to miejsce, plus to miejsce, no plus te miejsca. Tu chyba nigdzie indziej nie udało mi się znaleźć. Dobra. Teraz dajemy minusa. Raz, dwa. Możliwe. Tej płytki jeszcze nie naprawiłem, także możliwe, że problem gdzieś jest z masą tą główną. Dobra, tu mamy głównego plusa. No tak, tu jest 0, 3, 4, 5. Czyli 3, 4.
Czyli z głównym plusem nie ma problemów. Połączenia są tam, gdzie mają być. Teraz zobaczmy główny minus. Dobra. Główna masa jest w takiej ilości miejsc po tej stronie, że chyba nie stanowi problemu, że dane przelotki skorodowały. Teraz trzeci pin to jest masa od lamp. Znaczy od diod w lampach. No, ona tu wchodzi i od razu wychodzi, ale z tego co kojarzę, dobra. Po raz kolejny problem sprowadził się do tego, że nie było przejścia między stronami płytki, a tutaj ta masa od diod w lampie właśnie przechodzi na drugą stronę i potem wychodzi z powrotem po obu stronach.
I tym razem nie dostawała się tutaj. A teraz już się dostaje. Także trzeba sprawdzić to przejście z tym z trzecim pinem i z trzecim pinem po tej stronie. Dla prawej lampy to jakoś to jest trochę inny układ, ale pewnie sprowadza się do tego samego. Także jak widać, tu się świeci i tu się też świeci. Całkiem elegancko się świeci i tu też się elegancko świeci.